Czy peptyd C J C jeden dwa dziewięć pięć blokuje? Nie, żadne peptydy nie blokują, a idąc krok dalej, to peptyd C J C jeden dwa dziewięć pięć będzie nawet świetnym dodatkiem do odbloku, bo zwiększa on naturalną produkcję hormonu wzrostu. Więc podczas odbloku, wiadomo, mamy testosteron w glebie, więc tak samo będziemy tracić nasze efekty sylwetkowe. Będą po prostu spadki i trzeba się z tym pogodzić. To tutaj C J C będzie w stanie zachować nam troszeczkę tej masy mięśniowej, bo poziom hormonu wzrostu nie będzie mieć wpływu na wzrost testosteronu podczas odbloku, więc peptydy nie dość, że nie blokują, to mogą być jeszcze świetnym dodatkiem do odbloku.